dwadzieścia pięć lat temu, może trzydzieści, gdzieś w połowie mojej szkoły podstawowej, może bardziej na początku, zacząłem korzystać z dostępnego u mnie w domu aparatu marki Zenit. Był to oczywiście aparat na kliszę. Raczej rodzice nie kupywali mi całej kliszy, tylko zostawiali czasami trzy, czasami pięć zdjęć po wyjeździe z wakacji albo po jakiejś rodzinnej imprezie, które mogłem sobie docykać. Jak wyglądała moja fotografia? Oczywiście jak każdy zaczynałem od fotografowania kwiatków. Znajdywałem kwiatek, ustawiałem ostrość i robiłem trzy, czasami cztery zdjęcia. Co mi z tego wychodziło? Najczęściej nic. Później nadeszła era fotografii cyfrowej i kupiłem sobie lustrzankę cyfrową. Miała coś niesamowitego, ponieważ zdjęcia można było robić za darmo oraz miała tryb zdjęć seryjnych. Moja fotografia zaczęła wyglądać tak. Co mi z tego wychodziło? Dalej nic. I to mnie zaczęło po pewnym czasie denerwować. Aparat cyfrowy odstawiłem i zacząłem na powrót fotografować aparatem analogowym. Co się stało? Zauważyłem, że ten kwiatek, ten kwiatek może wyglądać troszkę lepiej. Wygląda lepiej na przykład o wschodzie słońca. Bardzo ciekawie wygląda też, gdy fotografujemy go pod światło. Najgorzej wygląda, kiedy fotografujemy go z światłem górnym, czyli w południe.
Bardziej niż fotografować, niż używać aparatu, zacząłem używać głowy. Co się okazało? Zdjęcia wychodziły coraz to lepsze. By zdjęcie było przez naszych odbiorców uważane za poprawne, za w pewnym sensie dobre, to tak naprawdę wystarczą mu dwie rzeczy. Pierwszą rzeczą jest jego odpowiednia jasność, czyli mówiąc bardziej fachowo, poprawna ekspozycja. Drugą rzeczą jest jego ostrość. Większość ludzi uważa, że jeżeli zdjęcie jest ostre, to jest dobre. No właśnie. Dzisiejszy odcinek będzie właśnie o ostrości. Nie tak bardzo prosto, że ustawmy gdzieś tam ostrość, tylko bardziej o pewnej, pewnym elemencie aparatu, który w dużym stopniu ma wpływ na tą ostrość. Tym elementem aparatu fotograficznego, który ma wpływ na ostrość, albo już mówiąc bardziej fachowo, na zatrzymanie lub rozmazanie ruchu, jest migawka. Ona znajduje się tu w środku aparatu, pod, właściwie nad matrycą. Składa się w lustrzankach z takich trzech listków, a w aparatach cyfrowych, nie będących lustrzankami, jest to po prostu włączanie lub wyłączanie matrycy na dany czas. Dany czas, bardzo ważne. Na przykład możemy robić zdjęcie przez jedną sekundę. Możemy także robić zdjęcie przez pół sekundy. Możemy robić zdjęcie przez jedną sto dwudziestą piątą sekundy. Możemy też robić zdjęcie przez jedną dwutysięczną sekundy. A możemy też robić zdjęcie przez trzydzieści sekund. Jak będzie wyglądało zdjęcie robione przez jedną sto dwudziestą piątą sekundy? Ruch na tym zdjęciu zostanie zatrzymany. Czyli jeżeli ja poruszyłbym ręką, to prawdopodobnie ta ręka będzie ostra. Jak będzie wyglądało zdjęcie z jedną dwutysięczną sekundy? Nawet bardzo szybki ruch zostanie na tym zdjęciu zatrzymany. Czyli jeżeli bym bardzo przesunął ręką, jeżeli fotografowałbym samochód jadący sto kilometrów na godzinę, będzie wyglądać, jakby stał w miejscu.
Jak będzie zatem wyglądać zdjęcie fotografowane przez jedną sekundę? Tak. Na tym zdjęciu ruch zostanie rozmazany. Jak będzie wyglądać zdjęcie z trzydziestosekundową ekspozycją? Na tym zdjęciu ruch może w ogóle nie istnieć. By dokładnie zrozumieć mechanizm działania migawki, wystarczy wyjść na ulicę, gdzie jeżdżą sobie samochody i wykonać trzy zdjęcia. Pierwsze zdjęcie będzie zdjęciem samochodu, jadącego oczywiście, którego ruch zostanie zatrzymany. Samochód ostry, tło gdzieś z tyłu, drzewa, także ostre. Jaki czas dobierzemy do wykonania tego zdjęcia? Myślę, że jeżeli samochód będzie się poruszać z prędkością pięćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, wystarczy nam do tego celu jedna pięćsetna sekundy. Może nawet jedna dwustu pięćdziesięcio sekundy wystarczy. To będzie zdjęcie samochód ostry, tło ostre. Drugie zdjęcie. Tło ostre, samochód rozmazany, czyli ten ruch się nam rozjedzie. Jaki czas do tego zdjęcia dobieramy? Jedna trzydziesta sekundy. Wtedy nasze ręce są na tyle bardzo stabilne, by utrzymać aparat, by on się nie ruszał, a ruch samochodu spowoduje jego rozmazanie na zdjęciu. I trzecie zdjęcie, chyba z tych najbardziej ciekawe. Samochód jadący będzie ostre, a tło rozmazane. Jak wykonać takie zdjęcie? Pozostajemy przy tym czasie jedna trzydziesta sekundy, ale stosujemy technikę zwaną panoramowaniem.
To znaczy, bierzecie aparat fotograficzny, stajecie naprzeciwko drogi i gdy zauważycie, że zbliża się samochód, ustawiacie na niego ostrość, śledzicie go i w pewnym momencie naciskacie spust migawki, dalej śledząc samochód. Na zdjęciu samochód będzie ostry, a tło w wyniku tego, że przesuwacie aparat, będzie nieostre. Zobaczmy, jak mi wyszły te zdjęcia. Do kolejnego ćwiczenia będzie nam potrzebne jednolite tło. Ja wykorzystuję tło w studio fotograficznym, ale wy te zdjęcie bez problemu możecie wykonać na dowolnej ścianie, która jest jednolita gdzieś w przestrzeni miejskiej, naokoło swojego domu, na podwórku. Potrzebny nam oczywiście jest też aparat fotograficzny, który ma możliwość ustawiania czasu robienia zdjęcia. Może to być jakiś bardziej profesjonalny aparat, który ma tryb S, T V lub T, ale może to też być nawet zwykły aparat kompaktowy, w którym też mamy możliwość ustawiania czasu ekspozycji, albo jeżeli zainstalujemy sobie odpowiednią aplikację na telefonie, to takie zdjęcie możemy też zrobić naszym telefonem. O co chodzi? Ustawiamy sobie czas robienia zdjęcia na minimalną wartość jedną sto dwudziestą piątą sekundy lub wyższą, jedną dwustu pięćdziesiątą lub jedną pięćsetną. Wszystko zależy od tego, jak bardzo szybko będą poruszać się nasi modele i jaki czas będzie potrzebny do tego, by zamrozić ich ruch. Ja zapraszam tu teraz moich modeli. Proszę bardzo, jest księżniczka. Tu. Super, tu. Księżniczka ma magiczną różdżkę. I poprosimy rycerza Jedi. Jest rycerz Jedi. I teraz tak. W momencie robimy tak. Księżniczka wypowiada zaklęcie, a rycerz Jedi skacze.
A my będziemy wykonywać zdjęcie z takiej dosyć dolnej perspektywy, z perspektywy żabiej, czyli z dołu. Uwaga! Poprosimy o skok.
Rycerzu, lataj!
Świetnie. Teraz może troszkę się obrócimy tak i zrobimy tak, że jedna noga tak, a druga do tyłu. Uwaga!
Rycerzu, lataj!
I podskok.
Rycerzu, lataj!
Świetnie. Bardzo dziękuję modelom.
My też dziękujemy. My też dziękujemy.
Zapraszam Was do eksperymentowania właśnie z tym, żeby jeden z modeli zaczął skakać, a drugi robił coś, co będzie wskazywać na to, że na przykład czaruje i tego drugiego unosi. Kluczem do odpowiedniego zrobienia tego ćwiczenia jest właśnie dobranie czasu ekspozycji, czyli zamrożenie ruchu. Tak jak powiedziałem, czas minimum jedna sto dwudziesta piąta sekundy, ale może być wyższy, jedna dwustu pięćdziesięcio sekundy czy jedna pięćsetna sekundy.